Chcesz założyć swój mały biznes? Tworzyć coś z pasją, ale przy okazji zarabiać? W tym filmie przedstawię Ci siedem takich najważniejszych rad na początek. Te rady pomogły mi zacząć i pozyskiwać klientów z Instagrama, więc zapraszam Cię do oglądania. A jeśli jeszcze się nie znamy, cześć, ja jestem Natalia i od ponad trzech lat prowadzę swój własny mały biznes, gdzie tworzę otulacze na książki i akcesoria dla książkoholików. Wszystko oparte jest na moim doświadczeniu, na moich błędach, więc pamiętaj, że każdy będzie popełniał własne błędy, ale to od Ciebie zależy, w którą stronę pójdzie Twój biznes. Krok pierwszy. Kup materiały, ale nie przesadzaj. Zacznij od małej ilości. Na początek wystarczą Ci dwa, trzy produkty, które wprowadzisz do swojej oferty. Nie kupuj wielu wzorów, wielu materiałów, to na razie nie jest Ci potrzebne. Potrzebne Ci są podstawy, żeby zacząć. Tak samo jeśli chodzi o pakowanie. Nie idź w bogate pakowanie, możesz na własnej domowej drukarce nawet wydrukować etykiety, znaczy takie małe podziękowania. Ja tak jeszcze robiłam do niedawna. Już teraz rozwijam się o coś lepszego, czyli zlecam druk drukarni, ale Ty na początek nie musisz tego posiadać. Pamiętaj, że wszystko przychodzi z czasem. Krok drugi. Stwórz identyfikację wizualną. Spójność wizualna marki to pierwsze wrażenie. Jest ono bardzo ważne, ale pamiętaj, żeby było zgodne z Tobą. Na początek wybierz paletę kolorów, które będą najlepiej pasować do Twojego biznesu. Ja polecam Ci takie strony, które generują właśnie palety kolorów. Może coś Cię zainspiruje, ale jeśli chcesz tak jak ja, możesz to stworzyć od zera. Ustal czcionki i klimat zdjęć. Może chcesz bardziej takie, wiecie, ciepłe, może mroczniejsze, może pastelowe. To wszystko ma pa- pasować do zamysłu Twojej marki. Tak samo czcionki. Ja też do tego długo dochodziłam, z czym chcę, żeby się kojarzył mój biznes. W końcu powstało coś takiego i jestem z tego bardzo dumna, bo to idealnie oddaje ideę mojej marki. Zrób logo. Na początek wystarczy Ci najprostsze logo z Canvy. Tam są szablony, możesz podłożyć wszystko pod ten szablon, nie denerwować się. Na początku naprawdę nie potrzebujesz wypasionej identyfikacji. Później z czasem możesz oczywiście za-, zainwestować i zlecić to grafikowi, wtedy wszystko będzie pięknie dopieszczone, ale na początek postaw na minimalizm. Krok trzeci. Zbuduj konto na Instagramie. To jest Twoja wizytówka. Nie potrzebujesz od razu sklepu, potrzebujesz obecności. Klienci kupują od Ciebie, a nie od marki. Jeśli masz już profilowe, czyli Twoje logo, czas przejść do opisu, czyli bio. Tam zawrzyj najważniejsze informacje, czym się zajmujesz, co klient może od Ciebie zyskać. Pamiętaj, żeby unikać tam hashtagów albo jakichś niepotrzebnych personalnych informacji. Na razie nikogo to nie interesuje. Ludzie chcą zobaczyć, co tworzyć, co tworzysz, kim jesteś, tak ogólnikowo, e, i po prostu poznać Cię w tych paru słowach. Zacznij publikować już teraz filmiki, zdjęcia, relacje. To bardzo buduje relacje z klientem, z Twoim potencjalnym odbiorcą. Daj się poznać. Stwórz najważniejsze wyróżnione relacje, czyli o swoich produktach, o mnie. Możesz tam dodać opinie swoich klientów, Q and A, co tylko chcesz. Pamiętaj, że te wyróżnione relacje dają Ci takie, taką możliwość, że klient w każdym momencie może Cię poznać i nie musi do Ciebie pisać. Krok czwarty. Testuj, pytaj i pokazuj kulisy. Pamiętaj, że Twoi odbiorcy to jest Twoje pole testowe. To oni najlepiej pokażą Ci, czy coś jest dobre, czy coś im jednak nie pasuje. Pytaj ich na relacjach, który wzór wolą, e, który produkt wolą, w jakiej wariacji kolorystycznej. Pamiętaj, że ostatnie zdanie należy do Ciebie, ale to oni powinni kierować Cię, bo to jednak to oni będą tymi odbiorcami, to oni chcą kupić Twój produkt, więc musisz mimo wszystko brać ich zdanie pod uwagę. Pokazuj proces. Co dziś szyję, co dziś tworzę, co dziś pakuję. Mów o swoich wątpliwościach też, bo to pokazuje innym, że jesteśmy też tylko ludźmi, a nie tylko marką. Pamiętaj, że Instagram to jest taki dziennik Twojego rozwoju. Możesz tam potem po roku sprawdzić, dokąd doszedłeś, co się zmieniło. Klienci też mogą sprawdzić całą Twoją drogę. Niech to Cię motywuje. Pamiętaj, perfekcjonalny feed nie istnieje. Ja też uległam temu przekonaniu na samym początku i bardzo żałuję, bo na początku dodawałam <laughs> małą ilość, e, zdjęć, relacji, e, filmów, e, bo nie były one, wiecie, idealne, ale nie ma czegoś takiego. Dodawajcie coś, żeby było spójne z Waszą marką, żeby nie było też byle jakie, ale jednak przymknijcie troszeczkę oko na ten perfekcjonalny styl feedu, bo się po prostu nie da tego osiągnąć na dłuższą metę. Krok piąty. Ułatw klientom zakup. Wszystko ma być jasne. Oni o nic nie mają Cię pytać. Wszystko musisz im podać na tacy. Najlepszym pomysłem jest po prostu zrobienie wyróżnionej relacji o tym, jak kupić, jak zamówić, wysyłka, cennik, materiały, produkty. Jeśli chcesz to zawrzeć w jednym kafelku, a nie, wiecie, w osobnych relacjach, to ja polecam zrobić to, co jeszcze do niedawna znajdowało się u mnie na Instagramie, czyli w Canvie stworzyłam taki plik. Na początku była strona z menu, można powiedzieć, i były rozpisane tematy, do których jeśli nacisnęliście ten temat, to Was po prostu przenosiło na dany temat i mogliście poznać wszystko o mojej marce, cennik, jak zamówić, wymiary, wszystko było w jednym miejscu. Klienci nie musieli mnie pytać o każdy najmniejszy szczegół, Bo wszystko było zawarte po prostu w tym pliku. To i ułatwia Wam pracę, bo nie musicie odpowiadać na wiele takich, wiecie, troszeczkę bezsensownych pytań, ale to też sprawia, że klient chętniej od Was kupi, jeśli nie musi się dopytywać. Pamiętaj, żeby również załączyć tam regulamin. Jeśli nawet działasz jako działalność nierejestrowana, potrzebujesz takiego regulaminu. Im mniej klient musi pytać, tym większa szansa jest, że on od Ciebie kupi. Ja również nie lubię pytać wiadomości prywatnej o ceny, wymiary, bo to już trochę tak zobowiązuje do zakupu, a jednak nie zawsze chcesz kupić, czasami chcesz po prostu zobaczyć, czy to jest na Twoją kieszeń, czy to do końca Cię interesuje. Każdy lubi w swoim tempie przemyśleć ten zakup i zastanowić się po prostu na spokojnie, bez presji pyta- pytania w wiadomościach prywatnych. Krok szósty. Nagrywaj urywki i twórz z tego proste, ale efektowne rolki. Pamiętaj, że rolki to jest Twoja darmowa reklama. Więc ja mam takie podejście. Jeśli coś pakuję, jeśli właśnie coś uszyłam, bardzo często biorę telefon i nagrywam pięcio-dziesięciosekundową, sekundowy filmik. Nigdy nie wiesz, kiedy będziesz go potrzebować. Czasami jakiś dźwięk na TikToku albo jakiś trend zainspiruje mnie do stworzenia nowego filmiku na profil. I wtedy mam taką, wiecie, bazę filmów odnośnie mojego małego biznesu. Mogę to szybko podłożyć, już mam gotowe filmiki. Kiedyś publikowałam na przykład raz na miesiąc na TikToku i tworzyłam na przykład w godzinę z dziesięć filmów, bo po prostu miałam już je ponagrywane, wystarczyło dodać jakieś napisy, które mi akurat pasowały. Polecam inspirować się zagranicznymi twórcami, którzy tworzą w Waszej niszy, niszy i po prostu zmieniać to pod polskich klientów. Pamiętaj, inspiracja to nie jest kradzież. Dodaj coś swojego do tego. Jeśli już na przykład nagrywasz na TikToka, pamiętaj, żeby ten sam film dodać na Instagrama, bo jeśli już coś tworzysz, to używajmy to w każdym social mediach, bo nigdy nie wiesz, z którego miejsca do Ciebie przyjdą klienci. Krok siódmy. Zacznij sprzedaż, zanim otworzysz własny sklep. Na początku buduj bazę wiernych klientów, pytaj ich opinie, wstawiaj te opinie u siebie na Instagrama, twórz jakąś społeczność, zbieraj tych ludzi do siebie, bo ja jestem już na etapie, kiedy mam swój sklep własny postawiony na e-commerce i ja mogę stwierdzić, że jest to świetna opcja, ale zupełnie niepotrzebna na początek. To są dodatkowe koszta, to jest czas tworzenia. Ja tworzyłam go sama, ale jeśli byście chcieli zapłacić osobie, która się na tym zna, to Was wyjdzie naprawdę dużo. Więc na początku nie dodawajmy sobie dodatkowego, dodatkowych kosztów. Zamówienia możesz przyjmować na początek wiadomości prywatnej, możesz wystawiać gotowe produkty na O L X-ie bądź Vinted. Z Vinted radziłabym uważać, bo oni też różnie patrzą na rękodzieło, więc O L X jest pewniejszą platformą, z której ja bardzo długo korzystałam i moi klienci lubili takie rozwiązanie. Pamiętaj, żeby zapisywać każdą sprzedaż w osobnym pliku bądź zeszycie. To jest ewidencja sprzedaży. Jeśli prowadzisz Prowadzisz działalność nierejestrowaną, to powinieneś, powinnaś się tym zainteresować. I to już wszystko na dzisiaj. Jeśli ten film Ci się podobał, będzie mi bardzo miło, jeśli zasubskrybujesz mój kanał, zostawisz komentarz i łapkę w górę, bo za niedługo dodam więcej treści właśnie na temat rozwoju swojego małego biznesu. Mam nadzieję, że takie treści również Was interesują. A jeśli chcecie poznać mój, <laughs> mój mały biznes, to zapraszam Was na mojego Instagrama, gdzie dzielę się takim życiem twórczyni, dodaję więcej zza kulis i możecie mnie tam lepiej poznać. Cześć!